Witamy z hali popularnego Spożywczaka. Jest pierwszy dzień wiosny. Energa Toruń rozpoczyna play-offy. To już zaczyna się gra na poważnie. No i właśnie, czy to będzie, czy to będzie wiosna Energi Toruń? Czy popularne Katarzynki zawojują w tym sezonie Polską Ligę Koszykówki Kobiet? Zobaczymy. W pierwszej rundzie Energa Toruń, która po sezonie zasadniczym zajęła czwarte miejsce, podejmuje R O W Rybnik. Gramy do dwóch zwycięstw, a zatem jeżeli dziś w Toruniu podopieczne Elmedina Omanicia pokonają swoje rywalki, to będzie im potrzebne już tylko jedno zwycięstwo do tego, aby awansować do kolejnej rundy. No tam już będzie znacznie trudniej, bo do ogrania będą takie zespoły jak Wisła Kraków, C C C Polkowice, a, czy też Gdy-, Lotos Gdyński. A zatem tam będzie już znacznie trudniej, więc ta pierwsza runda jest kluczowa dla tego układu. No, po tym, co Katarzynki pokazywały w końcówce sezonu, można mieć, e, można mieć nadzieję na to, że rzeczywiście uda się zawojować w tym sezonie e, Ekstraklasę. Czy będzie to półfinał, czy tylko finał? Zobaczymy. Kibice dziś w Spożywczaku. Naprawdę gorąca atmosfera i kolejna trójka Emilii Tłumak. W tej chwili mamy dwadzieścia dziewięć do piętnastu. Energa prowadzi z rybnickim Rowem. Przy piłce Weronika Itczak, która ładnie rozgrywa. Piękne podanie od Emilii Tłumak. Naprawdę niskie, trudne do złapania, ale pierwszorzędne i Bridget Mitchell kończy za dwa. Bridget Mitchell. Maksimowicz na obwodzie. Lia Metcalf nie rzuca. Jeszcze raz do Weroniki Itczak. Ta decyduje się na rzut. Miękki nadgarstek, ładna zasłona od Bridget Mitchell. No i to się skończyło trzema punktami. trzydzieści sześć do dwudziestu trzech. Jeszcze pięć minut drugiej kwarty przed nami. pięćdziesiąt sześć do czterdziestu ośmiu prowadzi Energa Toruń z rybnickim Rowem. To jest czwarta kwarta pierwszego meczu pierwszej rundy play-off Polskiej Ligi Koszykówki Kobiet. Jesteśmy w Spożywczaku po trzeciej kwarcie, w której Katarzynki zagrały tak sobie. Straciły kilka punktów przewagi, teraz wracają do gry. Rzut za trzy Lee Metcalf, który wyprowadza Katarzynki na jedenastopunktowe prowadzenie. Do końca tego spotkania siedem minut i dwadzieścia siedem sekund. I piłka, piłka dla Energi Toruń. Orzekli sędziowie, że ostatnią zawodniczką była Fitz. To ona wybiła piłkę poza linię końcową. Wznawia Weronika Itczak. Sepulveda boi się rzucać. A Weronika Itczak ze swojej klepki tam w narożniku boiska często pokazuje ten rzut. No i jest, jest skuteczna.
Marta Urbaniak zatrzymała akcję, zwalnia, tak jest, tutaj trzeba zagrać na czas i dowieść to dwudziestopunktowe zwycięstwo. Zostało już tylko pięćdziesiąt sekund i będziemy jedną nogą w kolejnej rundzie play-off. Emilia Tłumak do Bridget Mitchell, do środka, siedem sekund do końca akcji. Ładny pivot, ale rzut zupełnie nieudany i też taki dość dziwny, gdzieś tam od dołu, jakimś takim kelnerskim sposobem. No i punktów z tego nie ma. siedemdziesiąt do pięćdziesięciu, niecałe czterdzieści sekund. Zrezygnowany trener Mikołajec siada już chyba na ławce. On wie, że tego meczu nie uda się już wygrać Rybniczankom. Morawiec do Magdy Skorek, ta za dwa. No ale jak się nic nie udawało Rybniczankom, tak nadal się nie udaje. To był czysty rzut, a Magda Skorek, która jest w szerokiej reprezentacji Polski, no niestety nie, nie, nie trafia. Był tam jednak faul. No i piłka dla Rybniczanek. Mekia Valentine była faulowana, ale zza linii końcowej zacznie Rak. Do Morawiec. Suknarowska. Zasłona od Valentine. Nie wykorzystała tego zupełnie. Odda do Skorek. No i mamy, mamy stratę. Nie. Uratowała tę piłkę Morawiec. A Spożywczak świętuje. Dziękujemy, dziękujemy gromkie na trybunach. Kibice już wiedzą, że Energa tego meczu nie przegra. Zostało zaledwie e, niecałe pięć sekund do zakończenia spotkania, zatem dwadzieścia punktów przewagi. Jest po wszystkim. Jeszcze przechwyt Adeoli Wiley, ale Rybniczanki nawet już nie atakowały tej piłki. Zasłużone zwycięstwo e, ekipy Elmedina Omanicia. No podsumowując to spotkanie, można powiedzieć chyba tak. E, Rybnik chciał wygrać, ale więcej atutów miała Energa. Szerszą ławkę. Każda z zawodniczek, która wchodziła na parkiet, pokazała dzisiaj coś fajnego, a w zespole z Rybnika grały tak naprawdę tylko Amerykanki i Magda Skorek, która starała się szarpać, coś tam ugrać, no ale nie tym razem. Miejmy nadzieję, że torunianki wywiozą drugie zwycięstwo z Rybnika i tym samym awans do kolejnej rundy stanie się faktem. Dziękuję za spożywczak.